W poniedziałek odbył się pogrzeb syna Magdaleny Stępień i Jakuba Rzeźniczaka. Niedługo po uroczystości matka chrzestna Oliwiera zamieściła w sieci przejmujący wpis. W ubiegłym tygodniu Magdalenę Stępień i Jakuba Rzeźniczaka spotkała niewyobrażalna tragedia. Po długiej walce z nowotworem wątroby zmarł ich syn, Oliwier. Śmierć zaledwie rocznego chłopca wstrząsnęła zarówno najbliższymi Magdy i Kuby, jak i wieloma osobami ze świata show-biznesu oraz sportu. Wyrazy współczucia pogrążonym w żałobie rodzicom przekazali m.in. Joanna Krupa, Anna Wendzikowska oraz koledzy Rzeźniczaka z Wisły Płock. W poniedziałek w Oleśnicy odbył się pogrzeb małego Oliwiera, o którego szczegółach poinformowali wcześniej rodzice chłopca. Poprzedzone różańcem nabożeństwo rozpoczęło się około godziny 14 w tamtejszej kaplicy, po mszy uczestnicy ceremonii udali się natomiast na cmentarz. Podczas ostatniego pożegnania synka Magdalena Stępień i Jakub Rzeźniczak mogli liczyć na wsparcie bliskich, w tym przyjaciół oraz zawodników Wisły Płock. Niektórzy żałobnicy postanowili uczcić pamięć Oliwiera, przybywając na uroczystość z białymi różami oraz balonikami, o których przyniesienie prosiła wcześniej matka chrzestna chłopca. Niedługo po pogrzebie małego Oliwiera jego matka chrzestna opublikowała w mediach społecznościowych przejmujący wpis. Kobieta udostępniła w sieci fragment utworu Sanah Aniołom szepnij to, w której wokalistka śpiewa o tęsknocie. Już jest po, więc aniołom szepnij to, że tęskni ktoś za dotykiem twoich rąk, brzmi wspomniany fragment. Przypomnijmy, że kilka dni temu matka chrzestna Oliwiera pożegnała go w równie poruszającym wpisie. Kobieta zamieściła wówczas na Instagramie kilka zdjęć synka Stępień i Rzeźniczaka, które opatrzyła emocjonalnym podpisem.
27 lipca pękły nasze serca. Na miliardy kawałków. Oliwierek, mój wspaniały chrześniak, zakończył swoją ziemską wędrówkę. Nawias zamykający. Kropka. Całym złamanym sercem jestem z rodzicami. Dziękuję, że mogłam być matką chrzestną waszego cudownego syna, napisała wówczas.